Panie profesorze, jakie są największe wyzwania na 2023 rok, jeżeli chodzi o gastroenterologię?
No, wyzwań jest sporo. Gastroenterologia generalnie jest dziedziną, która jest bardzo szeroka. Obejmuje wiele narządów, przełyk, żołądek, dwunastnicę i to cienkie, i to grube, i jeszcze do tego trzustkę i wątrobę. W każdym z tych narządów mogą być procesy chorobowe zapalne, nowotworowe, czynnościowe, infekcyjne. I tak naprawdę to jest bardzo szeroka dziedzina i bardzo duża gama narządów. Szczególne zainteresowania zależą od tego, gdzie dany ośrodek się znajduje i czym się zajmuje. Część ośrodków próbuje zajmować się całą gastroenterologią i generalnie, mimo tego, co powiedziałem, mam wrażenie, że gastroenterologia jest niedoceniana. No nie mówię, że musi być dziedziną priorytetową, ale jest niedoceniana. Myślę, że wśród wielu jest wrażenie, że ta gastroenterologia utknęła w świadomości wielu osób na poziomie choroby wrzodowej, helicobacter, no i może zaparcia. Więc to tak nie jest. Gastroenterologia dysponuje wieloma nowoczesnymi narzędziami, jak na przykład endoskopia, w tym leczenie endoskopowe wczesnych nowotworów, doskonała diagnostyka wielu chorób właśnie endoskopowa, ultrasonograficzna, również metoda połączenia endoskopii z ultrasonografią, które pozwala pobierać materiał, a także diagnozować wiele różnych chorób znajdujących się zarówno w świetle przewodu pokarmowego, jak i poza światłem przewodu pokarmowego. I liczba pacjentów do tego wszystkiego z problemami gastroenterologicznymi jest olbrzymia. W tej grupie znajdują się m.in. pacjenci z zaburzeniami czynnościowymi, którzy to pacjenci są lekceważeni, dlatego że to jest taka grupa, u której jest wrażenie, że oni mają głównie problemy psychologiczne, stresowe i że tak naprawdę niby nie mają żadnej choroby, a tymczasem ich dolegliwości są rzeczywiste, są poważne i stanowią duży problem dla gastroenterologów. Z tego właśnie na przykład powodu uważam, że funkcjonowanie ambulatoryjnej opieki specjalistycznej w gastroenterologii jest źle zorganizowane. Brakuje nam, o czym już pisałem wielokrotnie w sprawozdaniach jako konsultant krajowy, brakuje nam Poradni specjalistycznych gastroenterologicznych zlokalizowanych poza szpitalami, ponieważ te, które są w obrębie szpitali, służą tak naprawdę jako poradnie przykliniczne przed przyjęciem do szpitala w jakimś celu, bądź po wypisaniu ze szpitala i tam się rozwiązuje problemy tych pacjentów, którzy wymagają na jakimś etapie hospitalizacji, przed lub po. Natomiast dla takich pacjentów, którzy wymagają jedynej opieki ambulatoryjnej, poradnie, które dawno, dawno temu istniały poza szpitalami, aktualnie nie ma w przychodniach, albo jest ich wyjątkowo mało i stąd mamy natłok pacjentów w tych poradniach przyszpitalnych. W związku z tym nie mamy miejsca i czasu dla tych pacjentów, którzy wymagają hospitalizacji, a pacjenci czekają na zapis w wielu miejscach w Polsce po rok, dwa, czasami trzy. Jeżeli są to dolegliwości z pogranicza chorób nowotworowych, to zawsze może się zdarzyć, to takie czekanie może być skandaliczne i może doprowadzić do zaniedbań. Jedną z dziedzin, którą zajmuje się gastroenterologia, są nowotwory, w tym wczesna diagnostyka i profilaktyka. I tutaj szczególnie badania przesiewowe w kierunku raka jelita grubego. No i tutaj mamy problem, ponieważ te badania, program badań przesiewowych, który prowadzili gastroenterolodzy i Centrum Onkologii koordynowało ten program, zostały przerwane, wstrzymane z końcem 2021 roku. Wprawdzie przygotowaliśmy program unowocześnienia tego programu przesiewowego, tak żeby pacjenci byli testowani najpierw za pomocą nowoczesnego testu immunochemicznego, który wykrywa ludzką krew w stolcu, a potem dopiero kolonoskopia w dodatnim wyniku. Niestety działania starego programu zostały zawieszone, nowy nie został wznowiony, a kolonoskopie zostały przeniesione do NFZ-u, gdzie funkcjonują słabo niestety. Zainteresowanie ośrodków z różnych przyczyn realizujących ten program jest bardzo małe i no niestety moim zdaniem badania przesiewowe stanęły w miejscu. No i czekamy na dalsze kroki. Nie bardzo rozumiem działania w tym względzie i dlaczego akurat program przesiewowy, bardzo ważny, być może najważniejszy ze wszystkich, ponieważ daje szansę na poprawę wyników leczenia, uniknięcie zgonu z powodu nowotworu jelita grubego, został właściwie wstrzymany i nie ma żadnych objawów, sygnałów, że będzie działał. Kolejną ważną grupą wśród pacjentów gastroenterologicznych są osoby z nieswoistymi chorobami zapalnymi jelit, czyli colitis ulcerosa i chorobą Leśniowskiego Crohna. Są to zwykle młodzi ludzie w pełni sił, którzy rozpoczynają życie zawodowe i socjalne. Niestety ich choroba jest wstydliwa, jest kłopotliwa, bo dotyczy wypróżniania stolca, dotyczy regionów krocza i jakość życia tych pacjentów jest bardzo utrudniona, bardzo obniżona i w dodatku jest to choroba na całe życie, nie ma sposobu wyleczenia tych chorób. Ci pacjenci wymagają leczenia nowoczesnymi, innowacyjnymi lekami w dużym odsetku. Oczywiście w łagodniejszych przypadkach to leczenie nowoczesne i drogie nie jest konieczne, bo te prostsze leki załatwiają sprawę, no ale dostęp do leczenia nowoczesnego, innowacyjnego też jest konieczny. On w Polsce jest prowadzony u 8% pacjentów z chorobą Leśniowskiego Crohna i około 2% pacjentów z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego, podczas gdy w innych krajach europejskich te odsetki są znacznie wyższe. W przypadku choroby Crohna nie 8, a ponad 20%. W przypadku wrzodziejącego zapalenia jelita grubego nie 2%, a około 10%, co wynika z potrzeby medycznej, że tak jest. U nas prawdopodobnie też tak jest, że takie są potrzeby, ale one nie są realizowane z kilku powodów. Między innymi wymogi, żeby wprowadzić pacjenta do takiego leczenia, są bardziej ostre niż w krajach zachodnich, czyli trzeba być bardziej chory, żeby otrzymać takie leczenie. Są też inne uwarunkowania administracyjne, które sprawiają, że ten odsetek pacjentów leczonych innowacyjnymi lekami jest mniejszy. No ale akurat też w tej dziedzinie trzeba uczciwie powiedzieć, że w ostatnich latach wydarzyło się bardzo wiele dobrego. Po pierwsze, wprowadzone zostały nowe cząsteczki, nowoczesne, o różnych punktach uchwytu, a w dodatku program stał się programem bezterminowym, co było olbrzymim sukcesem, chociaż no, trudno uwierzyć, że do grudnia ubiegłego roku, do grudnia 2021 było tak, że pacjenci, którzy byli leczeni biologicznie, musieli po roku lub po dwóch przerywać swoje leczenie, nawet jeśli się dobrze czuli, i trzeba było odczekać do nawrotu choroby z konsekwencjami gorszej skuteczności leczenia bądź z ryzykiem powikłań i operacji. Więc ten problem został rozwiązany. Na szczęście i to jest olbrzymi sukces, no ale tak jak wspomniałem, jest potrzeba zwiększenia odsetków osób leczonych innowacyjnie. Pojawiły się nowe leki i tutaj te leki nie tylko mają inny punkt uchwytu, ale również są wygodniejsze w stosowaniu, bo zamiast wlewów dożylnych są lekami tabletkowymi, czyli w tabletkach, o wiele, wiele wygodniejsze. No i mamy już jeden taki lek w wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, ale czekają na wprowadzenie do programów trzy kolejne cząsteczki. No i mamy nadzieję, że właśnie w tym roku te nowe cząsteczki będą wprowadzone, co zwiększy możliwości leczenia lekami innowacyjnymi tych pacjentów z chorobami zapalnymi jelit.
Oczywiście jest wiele innych problemów i wiele innych potrzeb, które powinny być rozwiązane, głównie organizacyjnych bądź biurokratycznych, jak na przykład nadmiar dokumentacji, którą trzeba wypełniać, aby prowadzić programy lekowe i słynny program SMPT, który monitoruje programy lekowe, jest bardzo skomplikowany i wymaga dublowania dokumentacji medycznej, co nie jest dobre. Także spraw jest więcej, potrzeb też jest więcej, organizacja wymaga poprawy, są potrzeby również w kształceniu podyplomowym, tak żeby było więcej, żeby poziom tego kształcenia był wyższy. No i wiele, wiele innych, których w krótkim wywiadzie nie da się omówić, no ale najważniejsze wspomniałem, o najważniejszych wspomniałem.